Proszę określić cel podróży.
Podaj analizę sytuacji w mieście.
Wzmożona aktywność N C P D w dzielnicy Heywood. Brak oficjalnych komunikatów. Radiostacje wykazują, że na miejsce wysłano operatorów MaxTacu. Awaria sieci elektrycznej w Santo Domingo. Pozostałe dzielnice? Aktywność nieodbiegająca od normy.
Lizzie's Bar.
Ruszamy.
Network News pięćdziesiąt cztery, nadzwyczajne wydanie wiadomości. Obrady Europejskiej Komisji Kosmicznej zostały przerwane przez awarię systemu stabilizacji neuronalnej. Pięciu członków Rady nie żyje, trzech jest w stanie krytycznym. Służby do teraz szukają przyczyn tego makabrycznego wypadku. Sprzęt konferencyjny dostarczony został przez biotechnikę. Jej przedstawiciele odmówili komentarza. Nasz reporter jest już na miejscu. Niebawem przekażemy Wam więcej wiadomości. Zostańcie z News Network pięćdziesiąt cztery.
Hej, Vi.
Tak? Jesteśmy umówieni dopiero na koniec tygodnia.
Dzwonię, bo Quantified Satori otrzymało powiadomienie z twoich odczytów biometrycznych. Wszystko w porządku?
To chwilowe problemy. Nic czym powinieneś się martwić.
Pamiętaj o naszych ostatnich zajęciach. Relaksacja neuromięśniowa. Powtarzaj trzy razy dziennie. Naprawdę poczujesz się lepiej.
Jasne. Do zobaczenia.
Brak strefy przeznaczonej do lądowania w punkcie docelowym.
Wybierz miejsce jak najbliżej baru. Jebać procedury.
Rozpoczynam procedurę lądowania według nowych wytycznych.
Dotarliśmy do miejsca docelowego.
Co jest, kurwa? Widzisz tu gdzieś lądowisko? Mogłeś nas, kurwa, zgnieść na miazgę!
Zejdź mi z drogi.
A tobie się wydaje, że kim, kurwa, jesteś, co?
Kontrwywiad Arasaki, coś jeszcze?